Nazywam się Ewa Raczkowska, mieszkam w Działdowie. Kocham las, kocham zbieranie grzybów i chodziłam do lasu tak często, jak na przykład na jesieni, to chodziłam prawie codziennie i za każdym razem przynosiłam kleszcza. Wyjmowałam tego kleszcza albo mąż, nawet do pielęgniarki chodziłam, żeby wyjęła. Tylko tam był taki malutki ten rumień, ale nie było takiego dużego rumienia. Ale ja nie wiedziałam, że kleszcze są zakażone. Kiedyś kto tam wiedział, że są kleszcze zakażone. Ja nie wiedziałam, że są kleszcze zakażone. Pobolewały mnie stawy i miałam, to mogę powiedzieć, że wciąż myślałam, że mam grypę czy przeziębienie, ale tylko w jednym dniu, na drugi dzień już nie miałam i tak kilka razy. A ja potem wyczytałam w gazecie, że to takie są objawy na boreliozę. No to zrobiłam sobie badania na boreliozę i wyszło, że mam. Pojechałam do Giżycka, do lekarza. Skierował mnie na bardziej szczegółowe badanie. Wyszło, że mam. No i chciał mnie położyć do szpitala. Ja się nie zgodziłam. A w tym czasie u doktora Siwika był mój siostrzeniec i zobaczył, że taką strzykawę pan doktor niesie wielką. Zainteresowany był, co to jest. A on mówi, że to jest ozon na boreliozę. A on mówi, o, moja ciocia ma boreliozę. No i się umówili z doktorem Siwikiem, że ja przyjadę do Olsztyna. No i przyjechałam, bo ja miałam do Olsztyna bliżej. Przyjechałam z tymi wynikami i pan doktor od razu zlecił mi ozon. I od razu dostałam ten ozon. Jeszcze powiem to, że pan doktor powiedział, że to takie będzie dłuższe leczenie. Nie powiedział, że to króciutko, tylko dłuższe. Więc przyjeżdżałam co tydzień i zrobiłam sobie badania i już miałam tylko 20. A jak jeszcze powiem, że przedtem 138 miałam tych krętek bolerii, tak się to nazywa, czy coś w tym rodzaju. To już miałam tylko 20, a 20 to nawet może tam chyba człowiek nie musi mieć tam do zera. Także tego. Ale ja jeszcze jeździłam, żeby wyeliminować w ogóle z mojego organizmu i się udało. Pomimo, że 6 lat temu to było, jestem starsza o 6 lat, a czuję się wspaniale. Nawet się nie przeziębiam, nie mam grypy. Jeżeli kiedyś miałam grypę przez tydzień, czy przeziębiona, byłam katar, to teraz nie mam tego. To tak ozon na mnie działa. Polecam wszystkim, kto chory na boreliozę, to polecam. Wszystkim chorym na boreliozę. Nie byłam w szpitalu, nie byłam, żadnego antybiotyku nie dostałam i się wyleczyłam z boreliozy. Przyjeżdżam od czasu do czasu, żeby tam się nic nie tego, bo one są takie niedobre, że gdzieś tam się ukryje i ona się potem znów rozwija.
Także to jest wspaniałe leczenie. Dla mnie to pan doktor Siwik to piątkę u mnie ma i polecam wszystkim, kto chory na boreliozę, to polecam wszystkim chorym na boreliozę.